Znak niewiasty obleczonej w słońce i księżyc pod jej stopami. To nie jest mamienie, to nie jest oszustwo, to nie jest jakaś wizja, która ma być opium dla ludu, jak chcieli zawsze wrogowie Kościoła. To jest bardzo realny znak obecności tej, która z całą rzeczywistością naszej kondycji ludzkiej będzie razem z nami pod krzyżem. Przeprowadzi nas przez tę dolinę cierpienia. Przeprowadzi nas przez dolinę ciemności. Jak w psalmie, choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. Jej zwycięstwo polega na tym, że przeprowadza nas przez najtrudniejsze momenty. Przeprowadziła niejedną rodzinę, niejednego z nas, a tu, zwłaszcza tego dnia, jak trzeciego maja, uczymy się, jak przeprowadzała cały nasz naród przez wszystkie wieki. To jest jej cudowny znak obecności. Dzisiaj stajemy obok Maryi, obok żony Kleofasa i obok Marii Magdaleny pod krzyżem. I chcemy Panu Bogu dziękować za wszystkie łaski, które doświadczamy dzisiaj. Z całą świadomością, że wokół nas, a może częściej w naszych sercach, jest dużo zamętu, zawirowania, kiedy doświadczamy zgorszenia, mnóstwo znaków zapytania, kiedy bardzo niepokoją, bo muszą niepokoić. Coraz to kolejne grupy młodzieży rezygnującej z religii, ze szkoły, kiedy muszą niepokoić ci, którzy jeszcze niedawno byli z nami w ławce w kościele na mszy świętej. Teraz przestają chodzić na Eucharystię, na wspólną modlitwę. Muszą niepokoić nas wszyscy ci, którzy z taką łatwością zapominają o tym, co było trzydzieści lat temu, co było tysiąc lat temu, co było we wszystkich innych okresach naszej ojczyzny. I przyłączają się do chóru wszystkich tak zwanych odnowicieli, nowoczesnych, postępowych, budujących nowy rozdział historii Polski, nowy rozdział historii Europy, nowy rozdział historii świata. Bez Boga, bez dekalogu. W zrelatywizowanym opisie świata, opisie moralności, opisie filozofii życia, Pan Bóg i Jego znaki obecności są spychane coraz bardziej na margines. Coraz bardziej nawet poza margines. Kilka dni temu byłem świadkiem rozmowy z kimś, kto uczestniczył w rozmowach, kiedy kształtowały się symbole, znaki Unii Europejskiej.
Kiedy wybierano ten znak, który nam jest doskonale znany, znak niebieskiej flagi i tych dwunastu gwiazd. I w trakcie rozmowy były bardzo poważne głosy, aby w imię budowania przyszłości Europy zaznaczyć, że nasze korzenie są w chrześcijaństwie, które nie deprecjonuje innych wyznań, innych religii, który nie prześladuje ateistów, niewierzących, sceptyków, agnostyków, a który jest jasno określony przez ten znak na Golgocie, znak krzyża. Dyskusja była zażarta, bardzo, można powiedzieć, merytoryczna i w końcu przeważył argument, żeby jednak znakiem religijnym nie odznaczać jednego tylko i wyłącznie wyznania chrześcijaństwa czy religii, ale żeby zaznaczyć to w inny sposób. Ktoś wpadł na pomysł, to wpiszmy te dwanaście gwiazd. To jeszcze jeden znak z dzisiejszej liturgii. dwanaście gwiazd. To nie jest przypadkowa liczba i nieprzypadkowy symbol. dwanaście gwiazd, który oznacza dwanaście pokoleń Izraela, który w symbolice oznacza wszystkie pokolenia nowego Izraela, którym jesteśmy my jako chrześcijanie, jako Kościół, a który jednocześnie oznacza dwunastu apostołów. Minęło kilkadziesiąt lat od powstania Unii Europejskiej. My cieszymy się w tym roku dwudziestoleciem obecności w Unii Europejskiej i ze wstydem chowamy wszystkie symbole religijne, zwłaszcza chrześcijańskie. I ze wstydem musimy obserwować wszystkie te działania, które wymierzone są przeciwko temu znakowi. Nie tylko przeciwko krzyżowi, również przeciwko tym dwunastu gwiazdom.